Dzień dobry. W tej lekcji będzie zadanie, aby wykorzystać w przykładzie, w zadaniu bloczki inkrementacji, dekrementacji, aby zobaczyć, jak one działają w praktyce. Przejdźmy do treści zadania. Dalej bazujemy na aplikacji magazynu. No i tutaj zadanie, które mamy teraz zrobić. Tak naprawdę musimy tą aplikację magazynu rozbudować, dodać nową funkcjonalność. I ta nowa funkcjonalność jest pod trzecią kropką tutaj, czyli musimy zliczać samochody, które wjeżdżają. Jak wjadą trzy samochody już na magazyn, wypakują się, to kolejne nie mogą wjeżdżać. Więc tutaj możemy założyć, że jak już wjadą trzy samochody, no to już kolejne nie mogą wjeżdżać, lub jak trzy wyjadą, no to wtedy nie mogą wjeżdżać, można i tak. No to tutaj kwestia interpretacji. No najbezpieczniej byłoby to zrobić, że jak wjedzie, to już trzeci, no to już kolejne nie mogą wjeżdżać. Więc tutaj chodzi przede wszystkim o to, aby przećwiczyć bloczki i jeden sposób rozwiązania to na pewno bloczek inkrementacji, czyli gdy samochód wjeżdża, no to go liczymy, no ale też można spróbować rozwiązać to zadanie z wykorzystaniem bloku dekrementacji. Więc to jakby takie zadanie dodatkowe, zadanie na szóstkę. Więc spróbuj samodzielnie zrobić to zadanie. Jakbyś miał trudności, poniżej jest link do rozwiązania tego zadania. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnej lekcji.